Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy gotować przepyszne pyzy, czyli tak naprawdę ziemniaki, ale przygotowane w ten sposób, że pyzy robi się z 2/3 ziemniaków surowych, 1/3 ziemniaków gotowanych i skrobi ziemniaczanej. Także zapraszam do gotowania. Mam tutaj trochę ponad 1,5 kg ziemniaków. Po prostu ubrałem całą paczkę ziemniaków i teraz muszę podzielić. 1/3 gotuję i 2/3 zetrę. No, nie musi to być tak dokładnie, ale... I tak ścieramy na właśnie tej tarce, która drobno trze. Troszkę się trzeba natrzeć, żeby ten kilogram ziemniaków zrobić, no ale to można robotem, ale tak naprawdę już chyba się szybciej robi, szybciej trze niż później myje tego robota. No jak już zetrzemy te ziemniaki, to teraz musimy na sitku, czy też przez jakąś gazę, musimy tą wodę odsączyć. Ja to robię na sitku. Teraz kilka razy to trochę łyżką drewnianą poprzyciskam i tej wody dosyć dużo będzie, jak za chwilę zobaczycie. Natomiast te ziemniaki muszą być odsączone, bo inaczej kluski się rozpadną. Ziemniaki mi nie ciemnieją, nie wiem dlaczego, także nie muszę ani przykrywać, ani niczym posypywać, czy też mieszać czymś. No, pewnie dlatego, że za długo nie czekają. Tyle czekają, co wstawiłem tamte do gotowania, a te tylko muszę odsączyć. No i jak już ugotowałem tamte ziemniaki, te jak tutaj widzicie, one są już odsączone. Nie są suche, ale to widać, że tej wody już tam nie ma. No i teraz przez tą praskę przycisnę. Oczywiście można też normalnie tłuczkiem, ale już sobie praskę, bo teraz sobie praskę kupiłem, to już łatwiej mi będzie.
Kiedyś miałem taką praskę, ale że jej nie używałem, bo ja robiłem kluski. Jak robiłem kluski, to po prostu tłuczkiem wystarczyło bez żadnego problemu, to mi zardzewiała. Więc kupiłem sobie nową, no i teraz już tą używam. Także te pyzy robi się bardzo prosto. Jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu zetrzeć te ziemniaki, to jest jedyna praca przy tym. A później no to ugotowanie ziemniaków to żadna praca. No i te kluski później trzeba zrobić, rozkulać i to wszystko. No i ugotować oczywiście. U nas jest tradycja, długa tradycja, no to zawsze jedliśmy kluski śląskie, pyzy to tak nie bardzo. Natomiast no czasami, dlaczego nie? Do tego dodaję 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Nie dodaję jajka, chociaż wiem, że wiele osób dodaje. Ja ani do klusek śląskich, no bo kluski śląskie to muszą być bez jajka. No tutaj można by dodać, ale to nie jest to potrzebne. Trochę soli. Ja już ziemniaki przy gotowaniu soliłem, więc tej soli dużo nie muszę dawać. I teraz tak, tą wodę trzeba odlać i teraz widzicie, to co tam zostało, to jest skrobia ziemniaczana. Oczywiście, no to jest tak bardziej do prezentacji, bo i tak wsypiemy tą mąkę, więc wcale nie trzeba tej skrobi dodawać, no ale jak dodamy, to nie zaszkodzi. To jest po prostu ta skrobia, która pozostała, opadła na dno miski. Wszystko dobrze mieszamy. Musi być tak dobrze, bardzo dobrze wymieszane, żeby to była jednolita masa. Można ręką oczywiście, no to nie jest trudne, więc mogę robić to łyżką też. Tam mi się już woda gotuje w dużym garku i będę te kluski gotował partiami. O ile śląskich porobiłem wszystkie naraz, to tutaj raczej chcę to mieć po kilkanaście, może maksymalnie klusek, żeby to była jedna warstwa, żeby one mi się nie rozpadły. Są inne kluski. Śląskie to są takie już zbite, a te są takie miękkie.
One się nie rozpadają później, no ale jakbym za dużo dał, to nie wiem. Nie próbowałem nigdy. Mogłyby się rozpaść. No i robimy takie kulki. Ja was nie będę trzymał, to oczywiście jak z wszystkich klusek zrobię te kulki. I teraz do wrzącej wody. Pojedynczo je wrzucam, tak żeby mi raz nie rozpadły, dwa, żeby się też ten kształt pozostał. A że ich dużo nie mam naraz, więc mogę wrzucać pojedynczo. No i teraz tak, jak wypłyną, one teraz zaczynają wypływać, to około 3 minut, ale to trzeba spróbować. Jedno wyciągnąć i spróbować. Ja nie próbuję nigdy jednej kluski najpierw, no bo to się nie rozpada, one się nie rozpadają po prostu. Także nie ma po co próbować, czy wyjdzie, no bo one wychodzą. Warunek musi być taki, że dobrze trzeba odsączyć ziemniaki. Ziemniaki muszą być mączne przede wszystkim. Musi być odmiana mączna, bo jak zrobimy taką wodnistą, no to jakbyśmy się nie chcieli, to nie wyjdą. No chyba że dużo więcej wsypiemy później tej mąki ziemniaczanej. No i te ziemniaki, które gotujemy, też muszą odparować. Ich nie trzeba później z powrotem na gaz dawać. Wystarczy, że po prostu po ugotowaniu, po odcedzeniu wody chwilę się poczeka, żeby one odparowały. No i te kluski, zobaczcie, one sobie się już trzymają, one się już nie rozpadną. Są takie charakterystyczne, że to nie są takie gładkie kluski, ale takie troszkę postrzępione.
Słuchajcie, czas, żeby spróbować. Pyzy wyszły bardzo ładnie. A jak smakują? O. Przepyszne. Także ja zabieram się za jedzenie, do tego mam jeszcze sos oczywiście. I zapraszam do subskrypcji.